Witajcie moi drodzy. Na samym początku chciałbym wam przeczytać fragment z dzisiejszej Ewangelii, który jakoś jest dla mnie bardzo ważny. Mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. Na pewno macie takie wydarzenia w waszym życiu, do których często wracacie, bo, bo są dla was bardzo miłe. Mogły być to wasze urodziny, bo dostaliście bardzo fajne prezenty, ale również była dobra zabawa z waszymi przyjaciółmi. Mogły być to wymarzone wakacje z waszymi rodzicami, na przykład za granicą i wracacie do, do, tych, do tej niesamowitej plaży, do ciepłej wody. Mogły być to wakacje na łódkach. Ja kocham pływać, szczególnie z moimi rodzicami. Mogły być to wakacje w górach, a i możecie wracać do tego niesamowitego widoku, który tam zastaliście. Wiecie, do jakiego wydarzenia ja często wracam? Do mojej pierwszej spowiedzi, bo był to, bo było to dla mnie niesamowicie ważne, ważne wydarzenie. Ja się pierwszy raz spowiadałem w moim kościele parafialnym przed pierwszą komunią świętą u mojego proboszcza, u księdza Andrzeja Grewkowicza. I kiedy, pamiętam, wyszedłem ze spowiedzi, to podszedłem do swojej babci, przytuliłem się, uśmiechnąłem, ona mnie wtedy pocałowała i powiedziałem, że jestem niezmiernie szczęśliwy. Jestem niezmiernie spokojny, bo dosłownie Jezus dotknął mojego serca. Czasem może być tak, że jeśli nie sprzątam swojego pokoju, to jest tam brudno. To nawet niestety może śmierdzieć. A dzisiaj Jezus mówi o tym, że nasza świątynia, to znaczy nasza dusza, może być jaskinią zbójców. Jeśli dzisiaj twoja dusza jest trochę jak jaskinia zbójców, jeśli może tam trochę śmierdzi, jest tam nieład, bo dawno nie byłeś u spowiedzi, to nie ma co czekać, nie ma co zwlekać. Nic ci się nie stanie w spowiedzi, a wręcz przeciwnie, ksiądz, który będzie w konfesjonale, on czeka na ciebie i pragnie w imię Jezusa Chrystusa odpuścić ci grzechy, żeby twoja dusza nie była jaskinią zbójców, ale wręcz przeciwnie. Potrzeba, żeby Jezus zamieszkał w twoim sercu.
Połóżcie prawą rękę na sercu. Chciałbym was dzisiaj zaprosić do krótkiej modlitwy. Panie Jezu, pragnę Tobie dzisiaj oddawać swoją duszę. Pragnę Tobie dzisiaj oddawać swoje życie i pragnę Cię prosić, abyś zabierał ode mnie wszelki lęk i strach przed spowiedzią. Pragnę Tobie dzisiaj również oddawać wszystkie te osoby, które dawno nie były u spowiedzi, które się, i które się boją. Przyjdź do nich z, z taką niesamowitą lekkością i ze spokojem. Amen. Dobrego dnia i może dobrej spowiedzi.